Siema, parę odcinków temu wkurwiłem jedną część lolowego community, mówiąc, że nowa postać Zahin, Zahan jest do dupy i każda kolejna postać jest do dupy. I powiem wam tak, oczywiście nie myliłem się, bo był to odcinek troszkę, żebyście się wkurwili i nie tylko.
O! Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
No ja muszę być taki wkurwiający. Generalnie też dziewczyna mi mówi, że jestem wkurwiający. No generalnie wkurwiający ze mnie gość. No i żeby dzisiaj było 1-1, bo wkurwiamy tych, co mówią, że liga upadnie, chociaż pewnie takich jest mało.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Ale jeszcze ważna rzecz. Pod materiałem z Zahanem, Zahinem, był jeden dobry komentarz, który mnie wypunktował jak śmiecia. Oczywiście widzę, że tak, byłem bardzo tematyczny w tamtym materiale i jak najbardziej należało mi się dostać po mordzie. 10 dobrych czempionów podałeś i mówię to zupełnie kurwa bez żadnego sarkazmu. Jeżeli ktoś z was wyczuwa sarkazm,
Gąski, gąski, do domu.
to cię problem i mnie to nie interesuje. Ale przechodząc do materiału i do tego, dlaczego uważam, że liga nie upadnie, albo przynajmniej no zostanie. No bo umówmy się, Liga Legend to nie jest tylko gra, to nie jest tylko serial, to jest także lore i wiele, wiele innych. To są także gracze dobrzy, jak e-sportowcy i tak chujowi jak ja, ale wszyscy składamy się na to community i umówmy się, community tej gry jest kuresko potężne. Ta gra żyje tak naprawdę własnym życiem. Liga Legend nie jest tylko grą. To nie są tylko, wiecie, ci puści gracze w tej grze. To są streamerzy, to są memy, to są turnieje, fanarty, pluszaki, kubki, nie wiem, co jeszcze tam jest z Lola. Pewnie poduszki jakieś, hentajce pewnie też z nimi wychodzą z postaciami z tego Lola. Nigdy nie oglądałem, ale kolega mi mówił.
What?
Tyle tak naprawdę. Liga to jest kurwa kultura. To jest, wiecie, to jest, tworzymy historię, Liga Legend moment. No w skrócie, nawet jeżeli wszyscy przestaną grać w Lola, co jest raczej mało prawdopodobne, to i tak cały świat zostanie, całe lore zostanie, cała historia zostanie. I umówmy się, jeżeli gierka żyje ponad 15 lat, to ta gra już jest w głowie graczy. Ta gra, nieważne czy w nią graliście, czy w nią nie graliście, to i tak wiecie, że ona istnieje. Wiecie, że jest taka gra. Może kiedyś w nią graliście, was wyszliście, ale i tak większość graczy, jakichkolwiek, kojarzy po prostu tę grę. Tak jak większość graczy kojarzy GTA 5 i pewnie 6,
Ah, shit. Here we go again.
to tak większość graczy kojarzy właśnie LOLca, Bolca, Gigastolca.
I tak jak już wspominałem, Ritogames stworzył markę, a nie tylko samą grę, co jest bardzo ważne, bo jeżeli Riot stworzyłby tylko grę, no to niestety mogliby mieć lekkie problemy. Tak jak Sapkowski stworzył Wiedźmina i później były gry i w ogóle, tak LOL, kurwa, będzie trudne łamaniec językowy. Tak lore stworzył lore. LOL stworzył lore. No.
Taka sytuacja, nie?
I lore ten jest tak duży, że no poza tym widać na cinematikach, nie na cinematikach, mówię, dzikie węże. Stworzył najróżniejszego rodzaju interakcje z postaciami, żeby ta gra była jeszcze pełniejsza. Stworzył komiksy, nie komiksy, bajki, serial na Netflixie. Pewnie kolejny wyjdzie w jakimś czasie. Więc czy ta gra może jakkolwiek umrzeć? Czy ta gra może jej cokolwiek zagrażać? Oczywiście tego nie wiem, bo szklanej kuli nie mam, ale na razie się na to nie zapowiada, bo po prostu ta gierka już jest tak bardzo w bani graczy, że to hit. Umówmy się, ważną rzeczą też jest to, że ta gra poza LoLem jest też TFT, mamy różne inne rzeczy, mamy różne inne gry. Wiadomo, nie są one tak znane, ale poszerzają one to lorowe uniwersum, a to sprawia, że marka, jaką jest LoL, Liga Legend, Riot Games jest tylko i wyłącznie coraz to, coraz to większa. I teraz kolejna ważna rzecz. Jeżeli mamy tyle gier, mamy taki potencjał, to nikt tego potencjału nie spieprzy, tylko dlatego, bo tak. Lore, które powstało wokół tej gry, historie, najróżniejszego rodzaju postacie i inne rzeczy, tego jest tak dużo, tak dużo, że tego się nie da chyba zaprzepaścić. W sensie, dobra, nie takie rzeczy robili nie tacy ludzie, ale będzie to trudne do zaprzepaszczenia. E-sport jest też jedną z ważniejszych rzeczy, no może nie najważniejszą, ale też na pewno trzyma grono osób. Grono osób, które ogląda e-sport, lubi sobie pooglądać LoLa w e-sporcie. Tak jak wiecie, wasz stary przychodzi do domu, pije piwo przed telewizorem, tak niektórzy, jak jest e-sport, jakieś meczyki z ligi odpalają, oglądają i żyją. No można powiedzieć, że w sumie kariera takiego jednego polskiego youtubera, streamera jest oparta głównie w tej mierze i mówimy oczywiście o Nervarienie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Jakbyś kiedyś to zobaczył, to jesteś najlepszy, nie zmieniaj się i możesz mi dać lajka. Jesteś super. No, tyle. Więc e-sport jest tak naprawdę kolejną gałęzią, która trzyma graczy. Teraz najważniejsza rzecz, trzymajcie się. Ja wiem, że to będzie dość nietuzinkowa opinia. Trzymajcie się, bo teraz będzie coś, co rozpierdoli wam banie. Największym plusem Ligi Legend jest to, że jest to gra darmowa.
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze! Pierdolę!
Ja wiem, że niektórzy mi powiedzą, że co to jest za plus. Otóż kuresko wielki plus to jest. Gdyby ta gra nie była free to play, to uwierzcie mi, byłoby zupełnie inaczej z tą grą. Ale ta gra jest tak genialną pułapką free to play, że no po prostu cudo. Cudo. Riot Games stworzyło coś idealnego. Dlaczego? Ponieważ ta gra jest free to play. W tej grze nie musimy płacić, żeby wygrywać, żeby grać. No nie, no płacimy głównie za skiny i za to, co jakby dodają rzeczy kosmetyczne do ligi. To jest bardzo ważne, bo im więcej zagłębiamy się w świat tej gry, im więcej zagłębiamy się w cokolwiek związanego z LoLem, tym bardziej kusi nas skinek, a im bardziej kusi nas skinek, tym bardziej Riot się cieszy i myśli sobie, ho, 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 ktoś zaraz wyda pieniądze na naszą grę, ale fajnie, ale fajnie.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
I właśnie to jest to, że Riot jest wielkim beneficjentem tego, że ta gra jest darmowa. Jestem ciekaw szczerze, jak bardzo spadłaby ilość graczy, gdyby ta gra kosztowała nawet nie dolarów. Gdyby ta gra kosztowała przysłowiowe 5 dolarów. Tyle co hot dog. Ciekawi, ile graczy by odeszło, ile by zostało, jak by to wyglądało. Ja myślę, że 50% może by nie odeszło, ale odeszłoby, no na pewno odpływ byłby dość duży. Umówmy się, ta gra szybko nie upadnie. Chyba że Riot się postara, żeby ta gra upadła, ale generalnie ta gra szybko nie upadnie. <laughs> Albo ktoś mi kiedyś to wyciągnie, jak ta gra serio szybko upadnie i wtedy będę turbo pośmiewiskiem, ale myślę, że mimo wszystko raczej nie. Ja tylko mówiłem i mówię dalej, że zmierza Riot w złą stronę, ale nie upada. Ale wiadomo, każdy wielki człowiek musi w życiu upaść, żeby później mógł się podnieść. Spójrzmy na Clash Royale, które upadło. Na chwilę miało taki swój, powiedzmy, czego by nie mówić, słaby okres. A później przyszły złote żniwa, które trwają dzisiaj. No się w tym czasie, co nie? Tak jakoś też podobnie, że nikt nie grał w to Clash Royale przez jakiś czas, a później wielkie jeb. No i się zaczęło generalnie, nawet nie wiem od czego, ale w sumie chuj mnie to, bo nie grałem w Clash Royale. Riot. Jest jeszcze jedna rzecz, którą muszę powiedzieć co do Riotu. Ja wiem, że to może być bluźnierstwo. I wiem, że wielu graczy w Lidze Legend się ze mną nie zgodzi, ale powiem to. Powiem. Riot Games według mnie umie w balans pomiędzy casualową rozgrywką a rywalizacją, tą sportową. Umie jakoś to wypośrodkować. I mimo tego narzekania, które jest ze strony wielu graczy, ja jestem naczelnym narzekaczem po ostatnim wideo, przynajmniej tak niektórzy mnie nazywali, oczywiście, że jestem naczelnym narzekaczem, tak, to i tak nic nie daje, bo jestem w mniejszości. Więc teraz liżerowa tej Lidze Legend, no bo czego by nie mówić, największa gra, Riot, odezwij się do mnie, proszę. Dzięki z góry. To tak naprawdę tyle.
No bo czego by nie mówić, ja już to mówiłem kilkanaście razy w swoich materiałach. Trzeba przyznać Riot rację. Ta gra w aktualnym state'cie jest w najbardziej zbalansowanym momencie.
Say what?
Ja uważam, że to jest nudne. I ja jestem po prostu popierdolony, ale patrząc na normalnych ludzi, na ludzi, którzy się szanują, na ludzi, którzy, no wiecie, coś kiedyś pewnie osiągną, nie to co ja, no to najprawdopodobniej Liga Legend jest teraz w idealnym momencie i taka po prostu jest prawda. Jest jeszcze aspekt psychologiczny w tej grze. Psychologia przywiązania do danej postaci. Gracze, choć nie jest ich wielu, mają swoich mainów i nie wracają do gry, ale do swoich ulubionych, ukochanych postaci. Ja na przykład, to jest dość dziwne, ale ja na przykład pokochałem Wiktora.
Gej!
Nie po tym, jak był nikim, tylko po tym, jak obejrzałem Arcane'a i mainowałem go przez chwilę. I to było coś wspaniałego, naprawdę. To odpalałem ligę nie dlatego, żeby grać w nią, tylko żeby pierdolnąć tą jedną postacią. I myślę, że wiele osób tak ma. Nie myśli o tym, że chce odpalić samą ligę z siebie, tylko myśli o tym, że chce zagrać konkretną postacią na konkretnej linii. Kolejną rzeczą, która tak naprawdę jest ważna, jest to, że Riot, już to powtórzyłem, już to mówiłem, ale powtórzę się jeszcze raz, rozwija ciągle tą markę tyle, ile może. Muzyka, serial, spin-off, eventy, gra, media, wszystko. Kurwa, Riot ma wszystko. Więc wiecie, czy będzie im łatwo upaść? Nie. Czy jest to możliwe? <laughs> Oczywiście, kurwa, że jest to możliwe.
Kurwa, oczywiście, że
Ale raczej nie upadną. Przynajmniej przez kolejne 5 lat. Tak mi się wydaje. Możecie we mnie rzucać gównem, jak to będzie nieprawda. Czy jest Riot w lekkiej tendencji spadkowej? To na pewno. Ale czy upadnie? Bardzo wątpię. I ostatnią rzeczą jest to, że LoL jest grą, która sama pisze swoją historię. E-sport piszą ludzie. Wszystko piszą ludzie. Historię postaci piszą ludzie. I może też dlatego prościej nam się z tym niejako utożsamia. Może, kto wie. Ta gierka raczej będzie w dobrym stanie. Raczej nie umrze. Jeżeli już coś, to może mieć wahania graczy i pewne minusowe roki. W sensie ujemne, gdzie to po prostu graczy będzie odchodziło. Ale żeby ta gra umarła, to musi minąć jeszcze sporo czasu. Czy jest to możliwe? Wszystko jest możliwe. Tak jak możliwe jest to, że dzisiaj mamy burzę i może wlecieć do mnie piorun kulisty i mnie pierdolnąć. Albo że pójdę sobie zagrać w lotto i pierdolnę szóstkę. Na to wszystko jest możliwość, ale jest ona raczej dość mała i wynosi, nie pamiętam ile, ale ktoś mi kiedyś mówił, ile to wszystko wynosi.
Wiem, że wy możecie nie wynosić się z tego kanału i możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i wpaść na Kika, gdzie codziennie materiały. Kurwa, na Kiku są materiały, jestem głupi. Możecie wpaść na Kika, gdzie codziennie streamy, a na Discordzie powiadomienia ze streamów. Więc w sumie wpadnijcie na Discorda, a później na Kika. To by było na tyle. Trzymajcie się. Z moim bebzuńskim, zjebanym pozdrowieniem. Do zobaczenia. Cześć.